Alvis. Serwis numer jeden dla psów i ich właścicieli. Wybierasz się na wakacje lub w podróż służbową i nie masz z kim zostawić swojego zwierzaka? Podczas twojej nieobecności zaopiekujemy się twoim psem w domu naszego odpowiedzialnego opiekuna, który otoczy go najlepszą opieką. Opiekunów naszego serwisu dobieramy ze szczególną starannością, by stali się specjalistami w opiece nad psami. Pracownicy przechodzą szkolenia, testy i staże. Wygodniej, bezpieczniej niż w hotelu dla zwierząt. Możesz umówić się na wizytę zapoznawczą w domu opiekuna za darmo. Nasz petsitter idzie z psem na spacer, a po nim myje mu łapki, karmi i bawi się. Wysyłamy codzienne raporty zawierające zdjęcia, opisy, co robi zwierzak oraz widok trackera ze spacerów. Złóż zamówienie na naszej stronie internetowej lub telefonicznie. Kochamy zwierzęta i chcemy Ci pomóc w opiece nad Twoim przyjacielem.